Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kolejnej recenzji i dzisiaj mamy karty e, ciekawe, Crystal Oracle Deck, czyli e, karty Oracle związane z kryształami. Mamy tutaj siedemdziesiąt osiem kart aż, więc słuchajcie, cudownie, e, ja uwielbiam. Uwielbiam karty właśnie, które łączą e, kryształy i jeszcze jakieś przekazy, jakieś właśnie informacje, które pomagają. To jest dla mnie coś wyjątkowego. Widzimy na okładeczce kilka kryształów. seventy-eight Crystal Cards for Holistic Wellbeing, Crystal Oracle Deck, czyli tak, ten talia wyroczni z kryształami, prawda? No i holistyczne podejście jest cudowne, bo łączy różne sposoby. Piękne pudełeczko, troszeczkę tutaj mamy mm, złota, więc pięknie to wygląda, bardzo mi się podoba. Zobaczmy u góry Crystal Oracle, czyli mamy powtórzone An Affirmation Deck to Connect Your Mind, Mind, Crystal and Spirit, czyli afirmacje tutaj są na tych kartach, które pomagają łączyć nam umysł, kryształy i właśnie ten eter jakby, prawda, czy duszę, jak tego nie powiedzieć. Mhm. Intuitive Messages and Guide, zobaczcie. Ilustracje Viki Lester i Kathy Banegas, jak dobrze czytam. Mhm. Tak. I na końcu, kto by miał ochotę przeczytać, jest to po angielsku oczywiście, to zatrzymajcie sobie i przeczytajcie tu, kochani. Tak, a ja muszę teraz się dostać jakoś, bo tu są takie, widzicie, tylko e, tak, takie taśmy klejące, bo na Amazonie czasem jak się kupuje właśnie, to w ten sposób jest to jedynie zapakowane, także musicie mieć też tego świadomość, że niektóre sklepy właśnie, czy sklepy, czy może te, to wydawnictwo, które tutaj zaraz się nam okaże, może właśnie odchodzi od, od takiej dużej ilości folii, także no to byłoby naprawdę fajnie, bo no wiadomo, folia chroni samą talię, prawda, przed jakimiś uszkodzeniami, ale tutaj mm, też się to w miarę sprawdza, te klipsiki takie, prawda, foliowe, które zatrzymują takie. Mhm. Dobrze, okej. I już ściągnięte, już nie widać. Dobra, lecimy.
Pudełeczko ciemne w środku, jest tu książeczka, mamy, widzicie, tasiemkę, która pomaga wyjąć z pudełeczka wszystko. Tasiemka w drugą stronę niż zawsze, więc taka nowość, słuchajcie. Mhm. Okej, coś tu mi się wysypało, ale zobaczycie później, bardzo ładne są same karty. Zobaczmy, co mamy w tych instrukcjach tutaj, w tej książeczce. Mhm, dosyć drobny druk już widzę. Tak. No, opis każdej karty na pewno, tutaj jakieś powitanie. Zobaczmy po kolei może. Czym są kryształy? Tutaj ktoś wnosi jakąś, jakieś takie podsumowanie. Mhm. Jak używać tej talii, jak używać do czytania. Jakieś tu są rozkładziki na jedną kartę, na trzy karty, czyli dwa, ok. I później mamy już poszczególne kryształy ułożone w alfabetycznym e, kolejności od A do Z, to jest super fajne. No ale wiadomo, wszystko jest w języku angielskim. I mamy tutaj tak, nazwę oczywiście, później mamy do czego jest dobre, czyli na przykład tu jest czakra sakralna. Później mamy mm, przekaz intuicyjny, na przykład odpuść kontrolę, pozwól uniwersowi, żeby zakręcił dla ciebie kołem, prawda? I później jest troszeczkę wyjaśnione na temat danego kryształu, co to jest za kryształ, jakiego rodzaju. Mhm. I tutaj co wnosi też, ale to jest tak troszeczkę tutaj, tak troszeczkę każdy, widzicie, na jednej stronie dwie, dwa mamy. Mhm. Oczywiście tu jest jakaś część tylko tych kryształów, prawda? Wiadome. I zobaczmy, co dalej. O, mamy tutaj na przykład kryształy ułożone by purpose, czyli mm, dla danego celu, jakiegoś działania, prawda, co chcemy uzyskać. I na przykład mamy kryształy na miłość tutaj, prawda? I są one tu pokazane. Później mamy kryształy pomagające w miłości własnej, później na dobrobyt, pewność siebie, intuicję, też ciekawie, prawda? Radość, pozytywne podejście, wdzięczność, czakra podstawy, no i tak dalej, czakra sakralna, splotu słonecznego i tu po kolei zobaczcie, Serduszka, gardła, no i do samej góry, czyli wszystkie czakry tutaj jakby połączone, to też jest super fajnie, fajne i ciekawe. Na pewno ja sobie pobuszuję. I co tu mamy? Mamy, słuchajcie, wydane Practical Crystals. Published in, to nie wiem, czy to jest jakaś drukarnia, czy jakieś wydawnictwo. dwa tysiące dwudziesty trzeci i tu mamy Leaping Hare Press i później mamy drugie quattro tekst. No dobrze, kochani, ja nie będę tego tutaj może rozwikływać. Jak ktoś będzie chciał sobie rozwikłać, to poczyta, jak sobie kupi. Natomiast jest tu sporo osób, które pracowały nad tymi e, kartami. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób aż. E, Viki Lester, Renata Latipowa, e, Monika Perdoni, Chloe, Chloe, Chloe Murphy, Katerina Menhenet i Roana Yusuf. Jak coś przekręcam, to wybaczcie, ale różne narodowości takie mam poczucie, że to były. I same karty super, bo mamy sam papierek. Uwielbiam, cudownie. Zobaczcie, jakie ładne tyły. O, jakość jest całkiem, całkiem, bardzo mi się to podoba. Lajki, lajki, super. E, mamy troszkę mm, laminacji, to jest widoczne, chociaż nie ma jej za wiele, to też trzeba się z tym liczyć, ale świeci się tutaj. Zawsze poznaję, słuchajcie, że tak się tu trochę błyszczy. Ciut, ciut jest. Tyły są ładne, prawda? Tyły są ładne. No i słuchajcie, siedemdziesiąt osiem to jest naprawdę fantastyczna ilość. I zobaczcie. Och, popatrzmy sobie po kolei, może Wam tutaj troszkę zbliżę. Naprawdę, jeżeli chodzi o e, karty z kryształami, to ja tak kocham mocno, że naprawdę, kochani, one są tak cudne, tak wdzięczne zawsze, tak pomocne, że zawsze polecam każdemu. Zobaczmy. Na każdej karcie mamy hasło, minerałek, no i oczywiście nazwę minerału. I open my heart to give and receive love. Czyli otwieram serduszko, żeby dawać i otrzymywać miłość. Zobaczcie, jak pięknie. Tak. Jest takie jedno hasło, czyli można sobie stosować jako, no na wiele sposobów, jako właśnie afirmację, można sobie stosować jako podpowiedź na dzień, na przykład wyciągać sobie jako kartę dnia, prawda? No oczywiście można sobie rozkłady z tego robić i też wyciągać informacje, e, na przykład wyciągnąć sobie kartę i sprawdzić tam, z, jak, z jaką czakrą dany, dany minerałek się łączy. No i to może być oznaka, że trzeba by się tą czakrą troszeczkę zająć na przykład, prawda? No ja tutaj czuję tysiące różnych możliwości, jeżeli chodzi o użycie tych kart.
Już się cieszę na ten temat. Na pewno użyję tych kart w horoskopach. Mhm. Tak jest. No oczywiście można używać ich jako afirmacji, takich powielanych każdego dnia, prawda, mantr też można powiedzieć, żeby utrzymywać na przykład y, otwartość na coś albo pozytywne podejście, y, odwagę, no co tam potrzebujemy, prawda, jak się potrzebujemy poczuć w danym dniu, to możemy sobie na przykład zrobić zdjęcie tej karty, zabrać ze sobą, jak idziemy do pracy, czy gdzieś tam jedziemy, żeby karty nie zniszczyć, no bo brać ze sobą to tak, no nie wiem, ale zrobić jej zdjęcie i zabrać ze sobą i sobie zerkać, prawda, jak potrzebujemy jakichś konkretnych, e, jakiejś siły, odwagi, prawda, czy pozytywnego podejścia, czy co tam nie potrzebujemy na dany moment. Mhm. Tak, fajne. Powiem Wam, że podobają mi się. Są proste. Oczywiście pamiętajmy, że tam w tych instrukcjach, w tej książeczce jest troszeczkę więcej, prawda, opisane. Więc zawsze można zerknąć do książeczki, zawsze można też zerknąć, jeżeli masz jakąś inną jeszcze książkę na, na temat na przykład e, właśnie minerałów, kryształów, jak z nimi pracować. Może masz już wiedzę też i wystarczy, że wyciągniesz minerał, kartę i już wiesz, prawda, co wnosi, jaki temat. Wszystko zależy, jak się chce używać tego rodzaju kart, do czego, prawda. Tak jest. Dokładnie. Fajne są. Powiem Wam, że podobają mi się, lubię. Kupiłam na Amazonie, cena była bardzo fajna. Już nie pamiętam dokładnie, ale szukajcie na Amazonie, na pewno znajdziecie, czy w tych sklepach takich jeszcze zagranicznych. Libristo też często mm, ma takie właśnie karty rzadsze, że tak powiem, bo to nie jest wydanie mass media takie, słuchajcie, zalewające cały rynek, tylko to są karty, które trzeba sobie wyszukać i na Amazonie na pewno znajdziecie, także polecam ten sklep. Oczywiście pamiętajcie, że jest też coś takiego jak Amazon Polska, bo ja też mieszkam w Polsce, czyli ja kupuję właśnie w Amazon Polska. Kupiłam tam mnóstwo ciekawych pozycji, takich w Polsce kompletnie niewidocznych czy niedostępnych. Także ktoś ma ochotę na coś innego, to, to zawsze polecam właśnie sklep Amazon.
Tak, no jakby się gdzieś jakimś przypadkiem pojawiły w tych naszych sklepach, z którymi współpracujemy, to oczywiście, że wrzucę linki, ale słuchajcie, to raczej, raczej Amazon <laughs> jednak. Mhm. Jest to też fajny sposób te karty, słuchajcie, żeby poznać minerałki, jak się ktoś chciałby uczyć, prawda? E, względem minerałów, co wnoszą, e, czego nas uczą jakby, bo każdy kryształ czegoś nas uczy, prawda? Coś nam pokazuje, ma jakiś konkretny charakter, jakieś konkretne właściwości. Tak. Mhm. Tak. O, lapis lazuli, jeden z moich ulubionych minerałów. Tak. Och, kolejny uwielbiany mój. Chociaż to odwzorowanie labradorytu, który tutaj stoi, tu jest mega słabe, zobaczcie, <laughs> prawda? No wiadomo, są różne labradoryty, różne mm, odcienie, ale to mam wrażenie, że to jest takie troszkę komputerowo zrobione. Tak, I accept change and embrace transformation in my life. Tak, bo labradoryt jest mocno transformującym minerałem. Tak. Mamy kianit. Mhm. Mhm. No na pewno jako karty afirmacyjne rewelacja, powiedziałabym. Rewelacja. Mhm. Tak. No i tak właściwie to nie trzeba tu jakoś super znać ten angielski, bo to hasło to sobie każdy szybciutko może przetłumaczyć, prawda? Nazwę także. Natomiast tak troszkę mam takie, wiecie, że te obrazeczki to są jednak komputerowo zrobione i takie mam troszkę poczucie, że nie zawsze mm, jakby przedstawiają faktycznie ten minerał, tak jakby są, to jest blisko jakby, ale jakby nie do końca, bo niektóre z tych minerałów znam bardzo dobrze i, i po tym obrazeczku to powiem szczerze, że nie do końca chyba bym rozpoznała. No, ale to nic, powiem wam, bo to wiadomo, no to, to nie są zdjęcia, to są, to są właśnie jakieś kreacje graficzne. Mhm.
Tak, to się trzeba z tym liczyć też, no ale też karty są, no muszę przyznać, że tanie właśnie, więc pewnie dlatego taka forma. Ale gdzieś tam można rozpoznać, prawda, czy barwy, fluoryt na przykład. O, I eliminate negative self-talk from my mind, tak. To by się każdemu przydało. Fluoryt właśnie pomaga usuwać takie negatywne myślenie o sobie samym, także bardzo, bardzo pomocny minerałek w rozwoju miłości własnej i podwyższaniu wartości własnej. O, tak bym powiedziała. Dobra, idziemy dalej. No jak widzicie, dużo, och, dużo, dużo tych kart. Powiem Wam, że jeszcze mam, tak mnie kusi troszkę, żeby troszkę te karty opisać. Jeżeli bym się wzięła za tą czynność, to na pewno Wam pokażę na kanale, bo nie są one bardzo śliskie, więc powinno się jakieś permanentne, powinny się trzymać. I tak tutaj naokoło na przykład jaka czakra, wiecie, na przykład coś tu z tej książeczki, prawda, te podpowiedzi, które tam e, były, albo coś jeszcze z innych książeczek, na przykład jakieś takie hasło. Takie hasło, wiecie, żeby coś zrobić, takie konkrety, prawda? Ale to nie wiem, no nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, czy mnie najdzie na to. Mhm. Czasem mam takie, słuchajcie, pomysły szalone, szczególnie jeżeli kupię karty właśnie, które są takie, dają dużo możliwości, dużo jest tu przestrzeni, jest rameczka ładnie wyrysowana, więc aż się to prosi, żeby tu coś jeszcze napisać. Jakby to takim ładnym, jakimś złotym, cieniutkim powinno wyglądać ciekawie. To mamy dalej. I'm abundant and prosperous in business. O, super! <laughs> Tak, no jako afirmacja, rewelacja. Chryzokola. No ja chryzokolę akurat mam bardziej zieloną, ale może też są w różnych kolorkach. Och, czaroit. To jest magiczny minerałek. I release attachments to anything that doesn't serve me. Mhm, bardzo, bardzo fajne, czyli jakby uwalniam wszystkie połączenia, które przestały mi służyć. Mhm. Tak, czaroit jest bardzo silny. Bardzo dobrą robotę robi. Tak. Co myślicie, kochani? Dajcie znać. Bumblebee Jasper. Zobaczcie, jaka fajna nazwa. Mhm. Tak. Super. No oczywiście trzeba tu znać angielski, żeby sobie z tymi kartami pracować, ale tak jak mówię, nawet jak znasz w niewielkim stopniu, to te słownictwo się tutaj trochę powiela czasem, więc myślę, że to będzie łatwe dosyć do przetłumaczenia. I taki też trening, prawda, związany z językiem angielskim.
Mhm. Tak. Bardzo ciekawe. Co myślicie o nich, kochani? Jak Wam się podobają? Czy byście takie karty kupili? Do czego używali w razie co? Mhm. Oczywiście mam jeszcze inne karty właśnie z kryształami zakupione, także będą w kolejnych dniach też, w kolejnych nagraniach, może tak powiem. Mhm. Tak. Także będzie ich więcej i na pewno sobie zrobimy takie zestawienie. Jak już zrobię recenzję poszczególnych, to pokażę Wam wszystkie karty właśnie na temat kryształów, w temacie kryształów, czy z kryształami, zarówno karty Oracle, jak i karty Tarota też mam. No i właśnie jak widzicie afirmacyjne, tak jak te. Mhm. Tak. I ostatnie. Mhm. No dobrze. Ciekawe, jak afirmacyjne, bardzo fajne. Zobaczmy, jaka jest ich wielkość. Mamy siedem i pół na dwanaście centymetrów, więc klasycznie powiedziałabym. I teraz tak, zobaczmy sobie tutaj, e, oceńmy sobie je, prawda? Czyli tak, e, najpierw jakość, a trwałość, trwałość, a jakość. Kartonik, ale jest tutaj jakby lekko laminowane. Coś jest na wierzchu na pewno, e, bo to jest wyczuwalne. Nie są jakieś bardzo śliskie, więc to jest super fajne, bo nie będą fruwać. To, że tu mają tyle miejsca, dla mnie to jest super, bo nawet jakby się zniszczyły boczki, to można troszkę też przyciąć, wiecie, jakby tu nikt nic nie opisywał. Jest sporo tutaj do przycięcia, jakby powiedzmy te dwa milimetry czy trzy nawet, więc to naprawdę można bardzo je męczyć, dużo razy tasować i potem możemy przyciąć troszeczkę i dalej używać, dalej są znowu fajne. Patrząc e, tak sobie na nie tutaj, to widzę, że jest to ok w miarę. Dosyć dobrze jest to wydrukowane. E, na pewno trzeba uważać, bo nie mają dużej laminacji, więc e, tu na pewno będzie trzeba uważać, ale czuję, że no dosyć dobre, tak się zastanawiam. Czekajcie, będę myśleć i przetasuję, zobaczmy jak one się... Jeszcze ich nie tasowałam, więc takie są sztywne. No troszkę są sztywne. Mhm.
Okej. O, widzicie, trzeba tak wygiąć, <laughs> żeby tym moim sposobem. Ale z czasem pewnie one przywykną do rodzaju tasowania. Ale okej, okej. Może sobie wyjmijmy jedną, słuchajcie, jak tak myślę tutaj, jak, jak je ocenić. Co by nam chciały te karty przekazać na ten moment, jak oglądamy, jaką afirmację. Dobra, czy coś nam wypadnie? O, zobaczcie, ta pierwsza Watermelon Tourmaline, czyli turmalin arbuzowy. I open my heart to give and receive love, czyli otwieram moje serduszko, żeby dawać i otrzymywać miłość. Zobaczcie, jaka piękna, jakie piękne przesłanie, piękna afirmacja. Ale zobaczcie, troszkę potasowałam, aha, i coś tu już widać, że tada, widzicie? Czyli słabe są. Dobrze, że potasowałam, będziemy wiedzieć y, wtedy więcej dzięki temu. No, czyli muszę dać ze siedem, a chciałam dać więcej. Dobrze, że przetasowałam. Widzicie, takie mikrouszkodzenia się robią, czyli te boczki mają słabe. No to z siedem e, jakościowo. E, no chyba, że ktoś tak będzie delikatnie tasował, no to wtedy może będzie większa szansa na ich dłuższe życie, prawda? Jak ktoś delikatnie korzysta, to wtedy jak najbardziej. Tak, a ta druga mm, opinia, mm, ocena, czyli samo wykonanie, no są super proste. Afirmacje są na pewno fajne, niektóre znane bardzo, prawda? Więc tu duży plusik. To, że są takie czyste, proste, dla mnie też duży plusik. To, że mają dużą ramkę naokoło, gdzie mogę coś napisać, znowu dla mnie plusik. Ale to każdy sobie musi te swoje plusiki też sam zbierać, jeżeli jest ich więcej. To, że minerałki są narysowane graficzne, minusik, bo często tutaj widzę, że mm, no, odbiegają gdzieś troszeczkę od oryginału, że tak powiem. Czyli tak jest to zrobione nie aż tak bardzo precyzyjnie. Tyły są bardzo ładne. Mhm. Ale wiecie co, też dam siedem. Myślę, że siedem tu i siedem tutaj. Mm, no zamysł jest fajny, jest tam ta książeczka, na pewno komuś się przydadzą, na pewno ktoś się ucieszy. No i jako samo, jak, jako takie same karty, wiecie, afirmacyjne, no to jak widzieliście, fajne mają przekazy i do tego można tutaj ewentualnie uczyć się tych minerałów. Czyli tu ja czuję, że to jest dla pewnej grupy jakby osób, które faktycznie szukają tego konkretnego produktu, prawda? Czyli jeżeli szukasz produktu, gdzie masz minerałki, gdzie masz jakieś afirmacje, gdzie możesz się nauczyć też może z książeczki właśnie na temat połączenia z czakrami, no to tutaj się ucieszysz na pewno z tego rodzaju talii. I tak jak mówię, no ja już nie pamiętam dokładnie, ale chyba około sześćdziesiąt złotych one kosztowały, więc cena też jest w miarę ok.
Gdyby ktoś chciał sobie z Was e, zalaminować, e, prawda, potrafił, czy chciał, no to zdecydowanie przetrwają dłużej, ale to by trzeba od razu zrobić, bo widzieliście, raz potasowałam i tam już jakieś mikro uszkodzenia się zrobiły. Także na pewno jednak jest to taki papier bardziej delikatniejszy. Tyle, kochani, dzisiaj. Dajcie znać, co myślicie. Może ktoś z Was ma te karty i z nich korzysta. Jeżeli masz dłużej i widzisz na przykład, jak się zużywa ten papier, to napisz proszę. Na pewno dla kogoś będzie to ważna informacja. Dzisiaj mówię Wam już, kochani, do widzenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!